Odprowadzasz mnie do pożegnania.
Za chwilę na scenie Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Informacji Turystycznej w Rytwianach usłyszycie Państwo koncert pod tytułem Odprowadzasz mnie. Koncert poezji Benedykta Kozieła. Koncert w wykonaniu dwóch muzyków, Janusza Izbińskiego śpiew i Kamila Kątka piano. Jako pierwszy utwór, który Państwo usłyszycie na tej scenie, będzie Odprowadzasz mnie. Serdecznie zapraszam. Kondek Kamil.
Odprowadzasz mnie do pożegnania zasklepionych konwi, przelewanych luster, u źródła zwierciadła, u źródła zwierciadła. Odprowadzasz mnie do pożegnania ulubionych dzbanów wieszanych na płocie, dla prawdy noszenia, dla prawdy noszenia. Odprowadzasz mnie do tafli wiecznych rozognionych czerpań, przeglądem głębiny, do otwartych skrywań, do powitania, do otwartych skrywań, do powitania. Odprowadzasz mnie do pożegnania zasklepionych konwi, Zalewanych luster, u źródła zwierciadła, u źródła zwierciadła.
Obecnie znajdujemy się przy klasztorze z XVII wieku pokamedulskim w Rytwianach. Zapraszam na kolejny utwór Daleko tak z płyty Odprowadzasz mnie, którą nagraliśmy w studiu Koliber w Kielcach bieżącego roku. Serdecznie zapraszam. Daleko tak.
Daleko jesteś jak za siódmą górą, za siódmym lasem, jakby cię nie było. Daleko jesteś jak zapominanie ujrzanych kręgów, rozbłysek promieni. Daleko jesteś jak za siódmą górą, za siódmym lasem, jakby cię nie było. Daleko jesteś jak zapominanie ujrzanych kręgów, rozbłysek promieni. Jak kołysanka, jak umieranie, tak blisko jesteś. Jak kołysanka, jak umieranie, tak blisko jesteś.
Daleko
Jesteś jak za siódmą górą, za siódmym lasem, jakby cię nie było. Daleko jesteś jak zapominanie Różanych kręgów, rozbłysy promieni, jak kołysanka, jak umieranie, tak blisko jesteś. Jak kołysanka, jak umieranie, tak blisko jesteś.
Obecnie znajdujemy się przy Urzędzie Gminy w Rytwianach. Następnym utworem, jaki wykonamy na scenie w Domu Kultury, to będzie utwór To, co jest.
To, co jest rzeką, rzeką nie jest, jest motylem. To, co most stawia, most wnosi. To, co jest myślą, myślą nie jest, jest kruchym czołem. To, co jest rzeką, rzeką nie jest, jest motylem. To, co most stawia, most wnosi. To, co jest myślą, myślą nie jest, jest kruchym czołem. W brzegach oczu powieką trzaska z tamtej strony, klucze wypada słowem wodę. W brzegach oczu powieką trzaska z tamtej strony, klucze wypada słowem wodę. To, co jest rzeką, rzeką nie jest, jest motylem. To, co most stawia, most wznosi. To, co jest myślą, myślą nie jest, jest kruchym czołem.
W brzegach oczu powieką trzaska z tamtej strony, klucze wypada słowem wodę. W brzegach oczu powieką trzaska z tamtej strony, klucze wypada słowem wodę.
Obecnie znajdujemy się przy ruinach zamku gotyckiego z przełomu XIV-XV wieku w Rytwianach. Następnym utworem będzie Zostawiam Cię.
Zostawiam cię, niech cię zechcą świtania niebieskie. Niech otworzą się witania śpiewne twojego budzenia. Zostawiam cię, niech cię pragną za sklepień oploty. Niech dogonią cię ucieczki czyste mojego jednania. Zostawiam cię, niech cię niosą czekania bezgrzeszne. Niech witają cię lustra jasne naszego patrzenia. Zostawiam cię, niech cię zechcą świtania niebieskie. Niech otworzą się witania Twojego budzenia. Zostawiam cię, niech cię pragną zaslepi oploty. Niech dogonią cię ucieczki czyste mojego jednania.
Obecnie znajdujemy się w domu i bibliotece Sichowskiej imienia Krzysztofa i Zofii Radziwiłłów z 1794 roku w Sichowie Dużym. Dom i Biblioteka Sichowska powstała z inicjatywy wnuka Krzysztofa i Zofii Radziwiłłów Stefana Dunina-Wąsowicza oraz jego żony Dominiki. Kolejnym utworem, jakim chciałbym zaprosić Państwa, jest utwór Ty mnie nie kochaj.
Ty mnie nie kochaj, porzucaj powoli, zasłaniaj oczy domkniętymi snami, drzwi cierpkie otwórz. Ty mnie nie kochaj, pokazuj powroty, żegnaj z hołdem rozpoznane kroki, drzew cienie witaj. Ty mnie nie kochaj, odkrywaj granice, przewiduj słowa, W rozwieszonych sukniach wyzbądź się mnie jutro. Ty mnie nie kochaj, porzucaj powoli, zasłaniaj oczy zamkniętymi snami, drzwi cienkie otwórz. Ty mnie nie kochaj, pokazuj powroty, żegnaj za oknem rozpoznane kroki, drzew cienie witaj, cienie witaj, drzew cienie witaj.
Obecnie znajdujemy się na stawach hodowlanych pana Wacława Szczoczarza. Kolejnym utworem, który wykonamy na scenie Gminnego Centrum Kultury w Rytwianach, będzie utwór Przy wrotach.
Stoi przy wrotach drewnianej bramie własnego podwórka w zimowej czapce, z rękami w kieszeniach ogląda świat, uśmiecha się. Stąd chodził do sąsiada, zagrać z dziećmi w karty, wymyśloną na potrzebę chwili grę, którą nazywał boczkiem. Tędy szedł pod drogę, nie zgodzić się z wiosenną wodą, co zawsze przepływała przez jego pole.
Dużo nie mówił urodnica, gdy więcej było zwątpienia i ironii, przywoływania proporcji świata niż komplementu czy wyróżniania siebie. Patrzę na fotografię, obojętnie jak przypomniany, wraca tym samym uśmiechem, wraca tym samym uśmiechem.
Obecnie znajdujemy się przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Rytwianach i Publicznym Gimnazjum w Rytwianach. Kolejnym utworem, jaki wykonamy na scenie, będzie utwór Coś się zaczyna.
Otworzyli bramy, metale dzwonią, zdejmuj z bezwinnych cień nocy zimny. Coś się zaczyna, idą na wygony, medale niosą na umarłe czyny. Blask ognia inny, blask ognia inny, blask ognia inny, blask ognia inny. Coś się zaczyna, obudzili dzwony, uśmiechy kładą na horyzont siny. Przyszedł Bóg winy, przyszedł Bóg winy, przyszedł Bóg winy, przyszedł Bóg winy.
Obecnie znajdujemy się przed kościołem parafialnym pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Rytwianach. Kolejnym utworem, który autor poezji Benedykt Kozieł dedykuje swojej matce, jest Pochylasz się.
Pochylasz się jak nade mną 40 lat temu, gdy sen nie przychodził, albo był większy od wyobrażenia i wymykał się odgadywanej przyszłości. Pochylasz się jak nad światem, co ledwie się zaczął i nie ma jeszcze lustra, w którym go widziano, a niesiesz mu światło, co potwierdzi słowo zapowiedzianej miłości. Pochylasz się jak nade mną 40 lat temu, gdy sen nie przychodził, albo był większy od wyobrażenia i wymykał się odgadywanej przyszłości. Pochylasz się i podajesz codzienną herbatę, jak dzisiaj, gdy tu jestem i patrzę na lata. Pochylasz się jak nad światem, co ledwie się zaczął i nie ma jeszcze lustra, w którym go widziano, a niesiesz mu światło, co potwierdzi słowo zapowiedzianej miłości.
Pochylasz się i podajesz codzienną herbatę. Jak dzisiaj, gdy tu jestem i patrzę na lata, co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje. Co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje. Pochylasz się i podajesz codzienną herbatę. Jak dzisiaj, gdy tu jestem i patrzę na lata, co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje. Co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje.
Janusz Izbicki śpiew. Ogromne brawa. Emil Kozioł, piano. I Benedykt Kozioł. Dwa ogromne brawa dla akordeon.
Pochylasz się i podajesz codzienną herbatę. Jak dzisiaj, gdy tu jestem i patrzę na lata, co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje. Co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje.
Co przyniosły nam
Pewność, że dobro zostaje. Co przyniosły nam pewność, że dobro zostaje.
Dziękuję.